Dzień dobry Państwu. Nazywam się Krzysztof Bujnarowski i jestem uczniem klasy pierwszej C Technikum. Mam zaszczyt poprowadzić dzisiejszą uroczystość związaną z zakończeniem roku szkolnego 2010-2011. Na początku chciałbym w imieniu pani dyrektor oraz całej dyrekcji powitać wszystkich zgromadzonych. Szczególnie gorąco i serdecznie witam rodziców naszych uczniów. Proszę wszystkich Państwa o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar Zespołu Szkół Elektrycznych w Białymstoku wprowadzić. Pani dyrektor, uczeń klasy pierwszej C Technikum Krzysztof Bujnarowski melduje uczniów, zaproszonych gości, Radę Pedagogiczną na uroczystym zakończeniu roku szkolnego 2010-2011. Proszę Państwa, hymn państwowy i hymn Zespołu Szkół Elektrycznych.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przebojem złączył się z narodem. Mijają dni i lata, przemija dzień za dniem. Historia jest bogata, o czym przekonasz się. Iść naprzód i zwyciężać, zadaniem naszym jest. W świat elektronów zdążać, ludzkości światło nieść. Więc głośno razem śpiewaj dziś, by w świat pomknęła pieśń i myśl.
Że młodzi elektrycy z postępem idą w świat. Więc połącz myśl, mierniku trząd, niech przez nierówno płynie prąd, by w każdej stronie świata ciemności zginął świat.
Spocznij. Dziękuję, proszę. O zabranie głosu proszę gospodarza dzisiejszej uroczystości, panią dyrektor magister inżynier Annę Niczyporuk.
Mijający rok szkolny 2010-2011 był rokiem trudnym, pracowitym, pełnym nowych sytuacji i wyzwań, ale rokiem bardzo udanym. Rokiem owocnym w długie pasmo sukcesów, których to autorami jesteście wy, drodzy uczniowie. Ale razem z wami również nauczyciele wasi i wasi rodzice. Przytoczę, dlaczego tak uważam, że jest to udany rok. Po pierwsze, jesteśmy najlepszą szkołą techniczną na Podlasiu. O tym zdecydował 13. Ogólnopolski Ranking Szkół Ponadgimnazjalnych, opracowywany przez Dziennik Rzeczpospolita i Miesięcznik Perspektywy. Tytuły Wam znane, czyli jeżeli tak nas podsumowali, to znaczy, że tak jest. Po drugie, jeśli chodzi o plon laureatów i olimpijczyków tegorocznych, to mamy 2 laureatów i 8 olimpijczyków, przepraszam, i 8 finalistów edycji centralnych olimpiad, ale olimpiad, które znajdują się na liście Ministerstwa Edukacji Narodowej i które uprawniają do tego, aby otrzymać zwolnienie z etapu pisemnego egzaminu zawodowego, czyli to są olimpiady najwyższej rangi. Dalej, otrzymaliśmy od pani minister Edukacji Narodowej tytuł Szkoły Odkrywców Talentów. Realizujemy innowacyjny projekt inwestycyjny, który będzie skutkował pojawieniem się na dachu szkoły mini elektrowni słoneczno-wiatrowej. Kolejnym mocnym punktem jest rozpoczęcie kształcenia modułowego w zawodzie technik informatyk. No i cóż jeszcze, rozwijamy działalność laboratorium oraz Centrum Egzaminacyjnego ECDL-a, które to jest charakterystyczne tylko dla naszej szkoły, innej takiej na Podlasiu nie ma. Czyli ja wymieniłam przykładowe działania, które były realizowane w mijającym roku. Ale tutaj również, drodzy uczniowie, chcę przedstawić Wasze inicjatywy, które zyskały uznanie wybranych przez Was nauczycieli oraz zyskały moją akceptację, a w niektórych przypadkach nawet i wsparcie finansowe już.
No i do tych waszych inicjatyw należy telewizja szkolna internetowa, rozwijające się koło robotyki, szkolne koło teatralne pod napięciem oraz zespół redakcyjny gazetki szkolnej Kurier Elektryczny. Ja nie będę powtarzała tego, co jest kontynuowane i rozwijane, bo to pojawiłaby się długa lista. To są rzeczy wymienione przeze mnie, nowe rzeczy. Czyli cóż, drodzy moi, w naszej społeczności szkolnej dzieje się dobrze, ale jest to wynik współpracy i zaangażowania w działalność ukierunkowaną na określony cel. Dziękuję za tę współpracę, dziękuję za zaangażowanie, życząc dobrych i bezpiecznych wakacji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, za chwilę zostaną wyróżnieni uczniowie, którzy dzięki swojej wytężonej pracy oraz zaangażowaniu osiągnęli bardzo dobre wyniki w nauce oraz uzyskali ocenę wzorową i bardzo dobrą z zachowania. Otrzymają oni z rąk pani dyrektor świadectwo z wyróżnieniem, dyplom oraz pamiątkowy upominek. Pragnę poinformować również, że kilkoro uczniów z najwyższą średnią otrzyma dodatkowe upominki ufundowane przez Towarzystwo Ubezpieczeniowe AXA Uniwersum, które ubezpiecza uczniów naszej szkoły. Ponadto rodzice naszych uczniów otrzymają listy gratulacyjne.
Oddaję teraz głos orkiestrze szkolnej, która wykona utwór dedykowany wszystkim wyróżnionym.
Teraz ja pozwolę sobie na parę słów w imieniu zarządu samorządu uczniowskiego i swoim chciałbym podziękować przede wszystkim dyrekcji, Radzie Pedagogicznej, Radzie Rodziców oraz wszystkim pracownikom szkoły za całoroczną współpracę. Bez Was nie dalibyśmy rady. Zawsze służyliście nam radą i pomocą. Bez Waszego wsparcia o wiele trudniej przychodziłoby nam przyswajanie wiedzy i reprezentowanie szkoły. Również serdecznie dziękuję Wam, drogie koleżanki i koledzy. Dziękuję Wam za współpracę oraz życzę bezpiecznych wakacji. No dobra, to dziękuję. Nastąpi teraz wyprowadzenie sztandaru Zespołu Szkół Elektrycznych w Białymstoku. Proszę wszystkich Państwa o powstanie. Baczność! Poczet sztandarowy, sztandar Zespołu Szkół Elektrycznych wyprowadzić. Spocznij. Dziękuję.
Proszę. Przyszedł czas na część artystyczną, na którą zapraszają uczniowie z klas pierwszej H, drugiej B, drugiej G oraz drugiej DJ Technikum. Będzie to projekcja filmu pod tytułem Pod napięciem w reżyserii pana Tomasza Stanewicza i pani Emilii Perkowskiej. Przepraszam, jeszcze chwilę. Po występie uczniów w krótkim koncercie wystąpi orkiestra szkolna wraz z zespołem tanecznym. Oddaję głos artystom, a Państwu życzę miłych wrażeń. Dziękuję.
Podziękujemy jeszcze raz brawami za nowatorskie podejście do części artystycznej w szkole.